Hej, hej!
Cześć.
Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybki draping. Ja mam tutaj przed sobą krzyżóweczkę, mam Klub Milionerów, mamy codziennie tysiąc. No i, i zobaczymy, co tam się uda wydrapać.
To chyba grałem pierwszy raz.
Nie, to już graliśmy.
Tak.
No i całkiem, całkiem nieźle nam szło.
Ale dawno. Okej. Nie pamiętam.
Klub, Klub Milionerów ostatnio nie wpasował się, natomiast tak, co do krzyżówki, słuchajcie, w tym momencie mam, zostały trzy litery do wydrapania, a słów mamy tylko Pekin i to tak średnio wygląda.
Ale jest coś.
No, tak, dokładnie, coś, coś. To jest, to jest chyba dobre określenie. Mamy w tym momencie H i w pierwszej to już wszystko, w drugiej coś tam było, jest to echo. I gdzieś chyba tu może coś? A, nawet nie. O Jezus. Uwielbiam ten stan. Dobra, dalej mamy O.
O.
O było trochę, ale to nic nam. Tu mamy oko, mamy pierwsze słowo w pierwszym. Mamy cios, czyli mamy drugie słowo w pierwszym.
Mhm. Pięknie.
O, może, może jeszcze coś wpadnie, ale by było. Dobra, w bonusie jest ta kropla. Oj, mój zdraper już nie chce. Nie chcę zdrapywać. Dobra, jest alergolog. Mamy, mamy globus, mamy sola, mamy globus polski. <laughs>
Tak.
Dobra, jest proso, czyli brakuje R, a może gdzieś było R? Nie. Dobra, tak byśmy się dowiedzieli przy kontrolnych. A tu było lody, D było. Mhm. No i wszystko w pierwszym. W drugim mamy, jest Noe, czyli jest drugie.
Mhm.
No ale tu dalej nic. Jest y, me, o, jest echo, faktycznie Mekong.
Echo masz.
Jest trzecie. Słuchajcie, jak to potrafi się sytuacja odwrócić. Najpierw było nic, a później nagle coś wskakuje. Fajnie. C było chyba. C, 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 piechota. Okej, ale tutaj tak nic nie, duje, nie, nie, nie daje. Mhm, dobra. Czyli nieźle. Już mamy zwrocik.
Mhm. Pięknie.
Mm. No i ostatnia będzie... Wow.
A wow!
A, może coś... Dobra, sprawdzamy.
A tak myślałam, bo jak A wpadnie, to tyle masz.
No jest, jest tego sporo, ale co nam to da?
No pewnie nic.
Solo, limfa, elipsa, sun, senator, czyli w pierwszym już nic, a w drugim mamy uncjanacja, jest czwarte słowo, czy już mamy dyszkę?
Mm. Pięknie.
Dobra, dalej jest cera.
Lubię cię te krzyżówki.
Wyjątkowo. Meduza. Jest raj. Piechota. T nie było. Nie. Jest stan, jest uczelnia. Inwazja, jama. No ale słuchajcie, jest dobrze. Jest w dwóch ostatnich literkach wydrapały się całkiem sporo.
Pięknie.
No, żeby być pewnym.
dziesięć złotych.
U. Nie, nie było U. R-ki nie było. Hmm, co tam jeszcze może być? Z-ki nie było. T nie było. Nie. Sprawdzamy kontrolne. Co tam? Nie pamiętam jak to jest, ale chyba G, G, G. No dobra, to później zweryfikuję na szybko.
Mhm.
Ale są cztery, dyszka, ewentualnie może coś jeszcze wpadnie, to piętnaście będzie.
Nie no, jest dyszka, kochanie.
Dobra, wiesz, że lubię tak sobie posiedzieć, pomarzyć.
No już, no już.
<laughs> mm. Jak mi pośpiesza. Dobra, mamy tak, codziennie tysiąc. Zaczynamy, jest trzydzieści dziewięć. Jest dwanaście. dwadzieścia osiem. dwadzieścia sześć. Ojejku, to się nie chce drapać. I mamy dwadzieścia dziewięć. Słuchajcie, wiecie co, co to znaczy? Wpadnie dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć i takie tam. I trzydzieści. No musi być. Coś dają sobie jeszcze jakieś poboczne? Nie, nie ma. O, jest trzydziestka. Jezu. Nawet nie jest zabawne. czterdzieści jeden. czterdzieści. No tak, musi być oboczek. trzydzieści siedem nie.
<laughs> Ale ci się źle zdrapuje.
Oj, bardzo. Masz jakiegoś tam zdrapera?
Mam.
Twoim?
Mhm.
No dobra. Dziękuję.
Proszę.
Jest dwadzieścia cztery. No i jest różnica. Trochę lepiej. Aż, aż wydzieram te <laughs> cyferki. szesnaście nie.
Po prostu taka zdrapka też widzę.
czterdzieści trzy nie. O, trzysta sześćdziesiąt pięć. Szkoda, że nie ma głównych już. czternaście nie. trzydzieści osiem oboczek. A co to by było? Jejku, słuchajcie, dwadzieścia pięć tysięcy. Boże. Fajnie. Jest trzynastka, czyli obok.
Mhm.
Już kiedyś było coś odnośnie tej teorii, że jak są oboki, to już nic nie wpadnie. dwadzieścia siedem, słuchajcie, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
Jejku, ja myślałam, że ty wygrałeś, że to się ucieszyłeś.
Hmm? No pewnie bym wygrał dwadzieścia pięć. To jest chyba na złość, te oboki są takie e, e, wysoko warte. dwadzieścia pięć, kolejny oboczek. Jest trzydzieści cztery.
Jest jedenaście, kolejny oboczek o wartości sto złotych. Pięknie. czterdzieści dwa nie, to jest jakiś tam w lesie. trzydzieści dwa nic. Mamy znowu czterdzieści coś, nic. I na koniec jest piąteczka. Słuchajcie, pusta zdrapka.
No nic.
Tak bywa.
A to nie ma żadnego bonusa?
Nie.
Nie.
No i zaczynamy. Klub Milionerów.
Mhm.
Tak, jest trzy, czterdzieści jeden, jest osiemnaście. Boże, tutaj też już chyba trzeba poprosić jakieś panie w punkcie Lotto, żeby nam dały w bonusie, w prezencie.
Zdrapery.
Tak, dobra. Czyli mamy trzy, czterdzieści jeden, osiemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Jak coś wpadnie.
Trzymam kciuki.
Mhm.
Tylko już nie mów o obokach. To może coś wpadnie.
trzydzieści pięć, dziewiętnaście. <clears throat> Dobra, nie, nie mówię. Szóstka, dwadzieścia pięć, jedynka. Co tu jest? Dziesiątka, dwadzieścia siedem. <clears throat> Aż tak mnie w gardle coś drapie. trzydzieści osiem,
Za dużo zimnego.
dwanaście, trzydzieści siedem. Kurczę, no chociaż jakieś jedno coś trafić. Ósemka. Nie, są osiemnastki, jest dwadzieścia osiem, ale ósemki nie ma. trzydzieści dwa. Hmm. Jest szesnaście. Jest dwadzieścia sześć. Jest siódemka.
Mhm.
Uch, jeszcze dwie linie.
Dużo.
czterdzieści siedem nic. trzydzieści jeden nic. Czwórka. dwadzieścia jeden nie. siedemnaście. <laughs>
Cicho, cicho. Może będzie wygrana.
Tak. Właśnie, może, może. czterdzieści sześć, jedenaście, nic. trzydzieści dziewięć, prawie jak dwadzieścia dziewięć.
Kurczę.
dwadzieścia trzy, prawie trzydzieści trzy i na koniec piętnastka. No słuchajcie, Jezu. No dobra, trudno. Na wydanych trzydzieści pięć mamy e, dyszkę zwrotu.
Ale jest dyszka. Gratuluję.
A, dziękuję, kochanie. Ja też gratuluję tej zdrapce, pozostałym już niekoniecznie. Nie spisały się, ale to co moje tutaj na coś wydamy.
Dokładnie.
Dzięki wielkie, że byliście, że oglądaliście.
Dziękujemy.
Do następnego. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.
Cześć.